Witam wszystkich bardzo gorąco na kanale z zapisami. Zostawcie lajka, więcej Valiant Hearts The Great War. Ciśniemy dalej. Jedziemy dalej, nie? Bombardowanie miasta teraz i zobaczymy, co się tu wydarzy. Oho. Ty. Czyli ten baron bombarduje miasto teraz. Zbrodniarz wojenny, panowie. Nie, lepiej na górę nie wychodzić chyba. Też nie mam innego wyboru. <clears throat> Muszę biec, nie ma opcji, nie? O, o. Freddy. Freddy, spokojnie. Damy radę. Przeoramy ich, Freddy. Nie bój się. Jeszcze zapłaci baron von Dorf. Poczekajcie, światło zapalić w pokoju. Kurde, mam pilota do światła, a zawsze robię ten, nie? O, to coś, coś mu się tu stało, no dobra. Czego on chce tam u góry? S O S. Pomogę ci, stary. Spokojnie. Daj mi chwilę, nie? Pomogę ci spokojnie. Coś tu leży świecącego. Jeszcze spodnie są u góry. <clears throat> Nie, ja zdobyłem spodnie. Piesek, dawaj. Dobra, a i on tu musi zostać, ja go muszę wciągnąć. Git, kumam. Tyle ty miałeś tam zostać, piesku. Dawaj. Mhm. Mhm, to nie tutaj, tak? Dobra, czyli ja muszę się cofnąć i starać się znaleźć item, nie? Widzę, że coś mu nie idzie, niech pies tam zostanie, zobaczymy, co się tu wydarzy. No jak mam ci pomóc to pchać, stary ziomek? A tak, dobra, ale ja sam nie dam rady, chłopie. Oho. O, w mordę. Dobra, to ja wiem, co trzeba chyba zrobić. Piesku, wyciągnij go. To pies jest tu potrzebny do tego. A, widzisz, że on miał ten przedmiot. Dobry pies. Jest tu coś w środku? Nie ma chyba.
Ty, tu jakieś dziecko płacze. Nie wiem, jak ci pomóc zbytnio, stary. Kurde, jak mam mu tam pomóc temu chłopowi? Ale jaja. Nie mam za bardzo mu jak pomóc. Temu facetowi. To ja wiem, chyba trzeba wrócić do tego typa tam. A tu jest dziewczynka mało płacząca, lol. Chodź. Uciekaj, biedne dziecko, uciekaj. Uciekła biedna dziewczynka, fajnie. Ty, piesek, weź to. Ty, no bierz to! Aha, to ja to muszę wziąć, dobra. Co ty robisz? No co ty czekasz? Czekaj, chyba teraz trzeba iść do tego typa u góry i go uwolnić. Czekaj, daj mi to. I teraz go uwolnię, no. To będzie dobry pomysł. Powinno mi się udać. Zobaczymy. Jesteś wolny, uciekaj. Widzisz, jak ja jestem dobry? Boże kochany, nawet się zatrzymałem, żeby cywila uratować. A mógłbym go olać, nie? Uratowałem mu życie. Boże. To tu jest jakieś przejście, to da radę? Nie, to chyba gaz. Dobra, cofamy.
Merci beaucoup. Oh, merci. Oui.
Ty, oni mi teraz pomogą pchać. Ty, dobra, dawaj. Tylko jak to pchać?
Merci, Walt. Walt. Hey, Walt.
Ty, nie mogę pchać tego. A, dobra. Za mało nas jest ciągle. Dobra, ten typ potrzebuje pomocy.
S'il vous plaît.
Dobra, i trzeba pieska wciągnąć, żeby on dostał wajchę i zszedł, nie? Będzie idealnie teraz. Dobra. Dobry pies. I on mnie teraz wciągnie. No i super. Nie można tędy skoczyć, sadgę. Nie, ty musisz mnie spuścić i później iść do jedynki. Czekaj, trzeba zrobić tak. No i super. Mam psa wolnego. No i widziałeś, chłopie? On pomoże mi ten chłop teraz? Ty pomóż, ziomek. No i teraz to mamy. Czyli tych ludzi trzeba było oswobodzić i... Super. Ja mogę zejść na dół? Aha, okej. Ty, a ciekawe co to jest, czy to jest francuskie miasto, czy niemieckie miasto? Boże, gdzie kundel pobiegł? Do butelka mi zasłania czas. Dobra. Co tu się dzieje? Francuskie. Oj, oj, oj. O kurka wodna.
Kein Pardon!
Ty, co jest? X D?
Vorwärts marsch!
Udało się. Boże, wiedziałem, o co chodzi.
Zum Angriff! Vorwärts Marsch!
Ty i co, on uciekł? Trzy granaty mu wybuchły pod nogą. Come on, bro. Ty, teraz Freddy, dobra. Czas na Freddy'ego. O kurka wodna. To nie wygląda dobrze. Będzie chyba walka z bossem, co? Kurde, co ja mam robić? Gdzie mam tu rzucić ten granat? S? Ty, Karl jest w tym tym. To oni się rozbiją. Oby.
O kurde. I co, oni uciekają w cholerę? No dobra. The Great War Valiant Hearts. Czyli chyba przeszedłem prolog teraz, z tego co mi się wydaje. Chociaż nie wiem, rozdział drugi. No są cztery, są cztery rozdziały, więc y, mam rozdział drugi teraz. Okej. Zobaczymy. Dziewięć miesięcy wcześniej.
Anna was training to be a veterinarian when the war broke out.
Aha.
The Germans were only twenty miles from Paris when she received a letter from her father. He was in good health, but implored her not to return home to Belgium until the war's end.
Aha.
Patience, however, was not one of Anna's strong suits.
Mhm. Hmm. Ładnie to wygląda, aż się. Wiesz, o co chodzi? O. Ja muszę chyba to jakoś te gołębie kusić, nie? Czy co? Esa? Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że pierdzielnąłem gołębiowi w głowę, ale... Okej, chyba dobrze. Dostałem klucz. Tu jest jakieś wyjście? Nie. A jest coś jeszcze w tym domu? No, to jest jakiś temek, super. Nie, tu nic nie ma, okej. Kto się tak śmieje? O, hej dziewczynko malutka, ile masz lat? O kurde. A co tam babą się będzie robić teraz? On potrzebuje koła. Ty, no to co? No to przecież dałem koło.
Aha! Cicho. Cicho, cicho. Kwadrat. Muszę mieć klucz, który ma kwadrat. Czyli ten muszę mieć klucz. Wiesz? I tutaj muszę mieć trójkąt. Chyba to. Perfekcyjnie. Oni potrzebują wody w samochodzie? Jak? Ona potrzebuje pojemnika z wodą, żeby ugasić samochód. A ja nie mam pojemnika. Ta dziewczynka ma płacząca pojemnik. Muszę okraść to dziecko. Cicho.
Voilà. Allez, courage.
Aha, bo ja tak leczę. Aha. Szczęśliwe dziecko jest, małe. Ty, ale to mam klucz z trójkątem tu. Ja pierdzielę. Oby go nie było potrzeba już. Tego klucza, nie? Bo jak się będę musiał wracać, to sadek. O, no i super. Ty, żołnierze do mnie wskoczyli. To są miny, czy co to jest? Kto takie pułapki zostawia?
Ty, o co tu chodzi? O co tu chodzi, chłopie? O kurde. O właśnie. O właśnie. Zaczyna się. Siema, Zen. Dobra, udało się chyba. Fart jak cholera, ale no udało się.
September seventh, nineteen fourteen. Taxis drove all night. Anna was proud to help the soldiers reach the front line.
Jak u ciebie? W porządku?
When Anna arrived at her destination, she discovered the horrible truth with her own eyes.
Mhm. Czy ja no się popłaczę, bo trupy na froncie są, ta? No to wygląda, nie? Horrory wojny, ona kobitka niewinna. No tu chłopu nogi urwało, nie? Pomóż mu.
Oh non. Vas-y.
O kurde, nogę mu nastawiam.
Allez. Courage, Nebo. Voilà. Voilà, c'est bien.
Kurde.
Dieu vous bénisse.
Seven months went by. Driven by compassion, Anna devoted herself, body and soul, to healing the wounded and the sick. Every life saved was another small victory over the war. The conflict, however, raged on.
Okej. Siema, Hex. <clears throat> Czyli potrzebują pomocy, dobra. Fajna gra, no mi się też podoba. <clears throat> Bo muszę pomagać, nie?
Elle donc la criarde.
To jest... O Boże, nogę mu trzeba odciąć?
Hey, pardon, je suis bas.
Stary, ja potrzebuję piłę, żeby mu nogę odciąć, nie? Ja pierdzielę. Co ty gadasz, że ja mu będę amputację robił?
Le suivant.
Ja pierdzielę. Ej, czaisz być w tamtych czasach żyć i chłopie, żeby ci musieli piłą rękę odciąć, stary, bo na przykład nie było innych metod leczenia, nie? A chcecie taką ciekawostkę o pierwszej wojnie światowej? Podczas pierwszej wojny światowej myślano w większości przypadków, że zalewanie ran postrzałowych ołowiem yy, normalnie i olejem rozgrzanym to jest dobry pomysł, nie? Dopiero jeden lekarz na froncie doszedł do wniosku i powiedział tak, ty, te rany trzeba opatrzyć, odkazić i je zabandażować spokojnie. I ona ma dojść do siebie i wtedy tak będzie leczona i nie będzie człowiek miał problemów w przyszłości. To go jakieś stare yy, studia medyczne, jakieś tego typu rzeczy nazywali go szurem, że jest debilem, lekarze się do niego odwrócili i później się okazało, że jego metoda leczenia była najlepsza, nie? Stary. <clears throat>
Je vous bénisse.
No, pokochali mnie. Dobra, no uratowałem go i co dalej? Ten potrzebuje wody. A to ja wiem, gdzie jest woda, stary. Dzięki Boxdel, no widzisz, ciekawostka historyczna. Aha. Tamten potrzebuje kuli, chłop. Skąd ja mam wziąć kulę? Ten potrzebuje wody. Nie wiem, co tu wziąć. O, daj mi to. O, zakopuję groby. Ja potrzebuję kuli, panowie. Mhm, nie mam bandażu. Chyba tutaj, nie? Ten krzyż. Okej. I teraz wracamy do tamtego typa, żeby mu dać to do kuli i żeby on odkręcił wodę, damy mu się napić i możemy ruszać dalej. pięćset I Q here, nie? <clears throat> Proszę bardzo. Pomożesz? Fajnie by było, kolego.
Kurde, jednak nie. A, ja tu mogę wejść. Boże, idealnie. Siekierę potrzebowałbym. Ty, to ja potrzebuję siekierę czy piłę? Tak z ciekawości. Hmm. Masz wodę. Masz coś ciekawego dla mnie? Nie masz. Tego boli ręka, ale ja nie mam piły, chłopie. To co ja mam z tym zrobić? Hmm. Tu jest piła. Dobra, to spróbuję to piłą ściąć. Nie wiem, czy to się da, ale sprawdzę to, nie? Niech będzie. Zobaczymy, co tam się wydarzy. A, idealnie. Idealnie. No i muszę tu piłę zostawić, nie mam wyboru. Trochę szkoda, nie? No ale mam szmatkę przynajmniej dla tamtego jeńca. Siema, siema. Proszę.
Ok. Va mieux. Courage, Libo. Voilà.
Perfekcyjnie.
Que Dieu vous bénisse.
Okej, to będzie koniec misji? Nie. Nie, tam nie ma po co iść. Mam grzebień. Ty, zdobyłem prawie wszystkie ciekawostki z tej mapy, lol. Nieźle. Ty, ale tu byłem na dole, lol.
O Jezus.
Allez, va mieux.
On miał kulę w sobie.
Courage, Nebo. Voilà. Voilà, c'est bien. Allez, courage.
Okej, co teraz?
The French officers were talking about Belgium. The German army was about to experiment with a new weapon near Ypres, Anna's hometown.
Mhm.
Anna got en route to warn her father about the imminent danger.
Mhm.
Reaching the outskirts of the city, Anna was greeted by the screams of sirens.
Okej, w porządku, moi drodzy.
The deadly gas was already
Zabójczy gaz już tutaj dotarł. Ale tu sobie podziękuję na kanał z zapisami. Możecie zostawić lajka, panowie, i widzimy się, słyszymy w następnym.